Nikt nie zginął podczas świątecznego weekendu na drogach Warmii i Mazur. To najlepsza wiadomość podsumowująca działania policji prowadzone od 24 do 29 grudnia pod nazwą Bezpieczny Weekend Boże Narodzenie. A dobrych informacji jest więcej.
Czas, w którym na terenie naszego województwa nie odnotowaliśmy żadnej ofiary śmiertelnej, jeżeli chodzi o zdarzenia w ruchu drogowym, no już ten czas wynosi 2 tygodnie.
W tym czasie doszło do 230 kolizji drogowych i 13 wypadków, w których rannych zostało 17 osób. Wartości te są mniejsze niż w roku ubiegłym, zwłaszcza jeśli chodzi o liczbę kolizji. Najgroźniejszy wypadek zdarzył się 27 grudnia.
W piątek po południu, około godziny 17, policjanci zostali poinformowani o tym, że na ulicy Sielskiej w Olsztynie doszło do zdarzenia drogowego z udziałem 3 samochodów. Tam, jak się okazało, ranne w tym zdarzeniu zostało 5 osób. A sprawcą był mężczyzna, który kierując osobowym Audi z nieznanych przyczyn nagle zjechał na przeciwległy pas jezdni, tam doprowadził do zdarzenia z innym pojazdem, a w efekcie do kolejnego zdarzenia z trzecim samochodem.
Choć sprawca uciekł z miejsca zdarzenia, został zlokalizowany i usłyszał zarzut spowodowania wypadku i ucieczki z miejsca zdarzenia. W chwili zatrzymania kierowca był nietrzeźwy. Trwają czynności mające ustalić stan sprawcy w tym nieszczęśliwym momencie, bo ciągle borykamy się z plagą pijanych kierowców.
W trakcie prowadzonych kontroli zatrzymaliśmy 37 nietrzeźwych kierujących. To także oni są w dużej mierze odpowiedzialni za to, że do tych niebezpiecznych zdarzeń na drogach dochodzi.
Warto zauważyć, że liczba ta jest mniejsza niż w 2018 roku, kiedy funkcjonariusze zatrzymali prawie dwa razy więcej nietrzeźwych. Rośnie też świadomość społeczna związana z ryzykiem prowadzenia pojazdu po spożyciu alkoholu.
Każdego dnia odnotowujemy w różnych jednostkach na terenie całego regionu to przypadki osób, które zanim wsiądą za kierownicę, podejmują bardzo odpowiedzialną decyzję polegającą na tym, że idą do policjantów, idą do najbliższej jednostki policji, czy zatrzymują, nawet jeżeli jest taka możliwość, radiowóz przejeżdżający obok, aby się upewnić, aby sprawdzić, że są trzeźwi.
Przed nami zabawa sylwestrowa. Postarajmy się, aby dla nikogo nie skończyła się ona tragicznie z powodu wypadku na drodze, a w nowym roku było mniej wypadków niż w roku bieżącym.